Troską władz samorządowych jest wyrównywanie standardów życia mieszkańców miasta i wsi. Priorytetem w gminie Bobowa stała się budowa nowej oczyszczalni ścieków, która powstaje w miejscowości Siedliska. Bez względu na panujące tej zimy warunki pogodowe, prace trwają nieprzerwanie. O tej nowej inwestycji rozmawialiśmy z burmistrzem Bobowej Wacławem Ligęzą.
Kolejna duża inwestycja w gminie Bobowa, oczyszczalnia ścieków, która ruszy jeszcze w tym roku i to za kilka miesięcy.
No, wyrażam taką nadzieję, że zgodnie z harmonogramem w czerwcu zostanie uruchomiona nowa oczyszczalnia ścieków tutaj w Bobowej. Chcę powiedzieć tak, że ona była konieczna, dlatego że w tej chwili dysponujemy projektem, który zakłada skanalizowanie całej gminy, w tym szczególnie centrów wsi, tam gdzie jest najbardziej zwarta zabudowa. A sama Bobowa się bardzo rozbudowuje, rozwija i też powinniśmy, i to robimy właśnie, umożliwić mieszkańcom już na etapie projektowania podłączanie się do sieci kanalizacyjnej. Do tej pory było to niemożliwe, dlatego że stara oczyszczalnia tutaj obok znajdująca się pracowała, można powiedzieć, na full swoich możliwości. Ilość ścieków, jaką była w stanie oczyścić, to około sto trzydzieści metrów sześciennych. Ta będzie mogła oczyścić w tej chwili po rozruchu około dziewięćset metrów sześciennych, a w jeszcze przyszłości możliwość będzie zainstalowania jednego bioreaktora, czyli w sumie około tysiąc trzysta. To w zupełności wystarczy na całą gminę. Tylko należałoby sobie życzyć, żeby udało się ten program zrealizować. Inwestycja jest dotowana z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i częściowo również z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. To jest niezbędny etap do rozpoczęcia wielkiego zadania, jakim jest właśnie rozbudowa sieci kanalizacyjnej na terenie całej gminy Bobowa.
O kosztach jakiego rzędu mówimy?
Sama oczyszczalnia będzie kosztować siedem i pół miliona złotych. To jest znaczący wydatek, ale nie było innego rozwiązania. Ja poszukiwałem różnych innych rozwiązań w porozumieniu z innymi gminami, nie wyszło to, zostało przy tym, że jednak samodzielnie podejmujemy się tego wyzwania i tego zadania, ale myślę, że gmina, będąc w niezłej kondycji finansowej, poradzi sobie z tym problemem i przy tej okazji jeszcze jesteśmy w stanie realizować też ważne inne zadania dla naszych mieszkańców.